I teraz jakby zebrać to całe doświadczenie nasze, w jakich punktach można byłoby podsumować, bo co do tego, że te teksty muszą być czytane inaczej niż my jesteśmy przyzwyczajeni do czytania, to już wiemy, że ten tekst nie był pisany i organizowany w taki sposób, żeby go czytać tak, jak się czyta dzisiejszą powieść, czy tak jak się czyta gazetę, czy nie wiem, czy nasze listy, które dzisiaj mamy, tylko jakby ten styl wypowiedzi jakby jest nieco, nieco inny, co wynika jakby no z, z tego, że to było pisane ręcznie, wszystko, nie, nie było druku i, i oni tych tekstów się uczyli na pamięć bardzo często, czytali je w kółko, na okrągło i jakby co z tego wynika. Więc jakby tak. Pierwszą zasadą, którą można sobie sformułować, to jest to, że każde zdanie danego tekstu trzeba traktować tak, jak się traktuje drzwi. Jak drzwi. Każde zdanie jest jak drzwi. Czyli, mówiąc innymi słowy, oznacza to, że czytając ten tekst można zatrzymać się i można się przejść korytarzem, patrząc na poszczególne drzwi, czyli poszczególne zdania, które budują korytarz, ale każde z tych zdań ma klamkę, można nacisnąć i wejść do środka. I tekst był tak budowany, żeby było w nim jak najwięcej zakamarków, jak najwięcej zagadek, żeby człowiek miał jak najwięcej tematu do medytacji, żeby rozumiał troszeczkę jak najmniej, żeby się nad czym zastanawiać. Czyli teraz popatrzmy na teksty, któreśmy sobie czytali. Czytaliśmy z reguły świętego Benedykta rozdział szósty D Taciturnitate, ocknąć się milczenia. I samo to w sobie jest już jak drzwi, bo całą jakby podróż żeśmy odbyli tylko wokół samego tego tytułu. Zastanawiając się, w jaki sposób to milczenie należy rozumieć. Patrzyliśmy na to, że niekoniecznie ono pokrywa się z tym polskim słowem milczenie. Patrzyliśmy potem na to, dlaczego to jest cnota. Próbowaliśmy znaleźć pokrewne wyrazy do tego, do tego określenia jak milczenie. Śledziliśmy, jak jest pokrewne razem obok pokory, jak leży, że jest jakby bardzo blisko miłości i tak dalej, i tak dalej. I w taki sposób można traktować każde zdanie. Właśnie tak jak drzwi. I z tego nam wynika bardzo ważny wniosek, że tekst monastyczny, ten źródłowy, nie jest do przeczytania jeden raz, tylko jego się czyta n razy. Ileś razy, kilkanaście, kilkadziesiąt razy. W kółko to samo. I dopiero jak człowiek ma mniej więcej w głowie mapę, plan, to dopiero wtedy zaczyna rozumieć, o co chodzi. To jest trochę jak ze zwiedzaniem miasta. Jak przejdziemy pierwszy raz do jakiegoś miasta, przejdziemy się, to mniej więcej mamy pojęcie, wyobrażenie. Ale jak człowiek tam się urodzi, mieszka, zna każdą ulicę, każdy zakamarek, dom, zna historię każdego domu, mieszkańców, którzy tam byli, skąd oni się wzięli, a że ta kobieta szyła buty, a ten na przykład facet to był tam, nie wiem, dziad, a tutaj na przykład była piątka dzieci, a ten dom to byli Ruscy. Nie? To, jakby to miasto zaczyna żyć w zupełnie innym kształcie, zupełnie in, inną dynamiką. I tak samo jest z tekstem, że w nim trzeba zamieszkać. Dlatego na przykład w kółko czytamy regułę. W kółko czytamy regułę. Każde zdanie jest jak drzwi. Więc to jest jakby pierwsza zasada. Można też ją powiedzieć, zamieszkać w tekście czy coś takiego. Drugą zasadą, którą mamy, odnośnie tekstu to jest ten, że przypisy do tekstu, czyli źródła z tekstu, które nam pomogą zrozumieć, o co chodzi, ci starożytni autorzy pisali to w taki sposób, że zakładali, że one są ukryte w głowie czytelnika. Przypisy są w głowie czytelnika, nie w tekście, tylko w głowie. Czyli przystępując do lektury reguły Kasjana czy tam czegokolwiek innego, redaktorzy zakładali, że będziemy przede wszystkim, po pierwsze, znakomitymi znawcami Pisma Świętego i że to Pismo Święte będzie do nas gadało, kiedy będziemy czytać, czyli Biblia. Po drugie, że będziemy mniej więcej zorientowani w naszej monastycznej tradycji, czyli że nie będziemy czytać tylko reguły, nie tylko ją będziemy pamiętać. Akurat w przypadku samej reguły mamy zadanie uproszczone, bo podstawowe źródło mamy wymienione przez samego Benedykta w ostatnim rozdziale. Pismo Święte, Kasjan, żywoty ojców, co te żywoty ojców znaczą, to już pamiętamy, i reguła świętego Bazylego. I w pewnym sensie to wszystko jakby no, dotyczy każdego innego tekstu, czy weźmiemy apoftegmat, czy, czy, czy żywot Antoniego, czy żywot Romualda, bo to też się tyczy tekstów średniowiecznych, prawda? To jakby musimy umieszczać to w kontekście. Tekst nie spadł z nieba. Jeden z autorów posługiwał się takim trochę dowcipnym porównaniem, kiedy tłumaczył, na czym polega tradycja, mówił, że tradycja to jest katena tekstów, czyli łańcuch. Jeden tekst napędza drugi. Oni nawzajem ze sobą gadają. I bez ich znajomości tekst pozostaje niemym. Więc znajomość właśnie Biblii, literatury klasycznej, to zarówno tej chrześcijańskiej, jak i tej pogańskiej, czy tej innej niż monastyczna, ta aluzja, czyli w tym kierunku tekst się rozwija. I trzeci, najważniejszy być może przypis, najczęściej przez nas zapominany, ale tak te teksty były jakby preparowane, że odniesienie do życia osobistego. Nasze życie osobiste w zamierzeniu autorów tych tekstów również stanowi przypis. Więc odniesienie do życia osobistego. Czyli na przykład sięgamy po tekst żyjącego prawdopodobnie w ósmym wieku w klasztorze na Synaju świętego Hezychiusza i Hezychiusz w tym tekście mówi tak, że nikt nie przegna duchowych wrogów, jeśli nie będzie wytrwale wzywał imienia Jezus. No i teraz sam ten tekst można czytać jako prawidło, czyli takie jest prawo życia, takie prawo dżungli, ale można przeczytać to bardziej osobiście. Człowiek se siądzie i na przykład myśli sobie tak, z czym mam największe jazdy, z czym sobie nie radzę, co mnie wnerwia, co ciągle do mnie wraca, mimo że bardzo chcę, żeby tego nie było. Czyli to jest mój duchowy wróg, czyli dopóki nie poświęcę się modlitwie Jezusowej, nie zniknie. Czyli na przykład mam problem X i dopóki nie będę wytrwale przyzywał imienia Zbawiciela, ten problem nie zniknie. I wówczas mam odczytanie bardzo osobiste, tylko moje. Więc żeby się też tego nie bać. To nam sugeruje, że te teksty traktujemy jak podręczniki, tylko że my jesteśmy częścią tego podręcznika. Nasze wykształcenie, nasza historia naszego życia, nasza wrażliwość, nasze odczytanie i zakorzenienie tradycji. Z tego wszystkiego wynika, że tekst nam powie dokładnie i tylko tyle, na ile go zapytamy. Bo teksty generalnie są małomówne, ale pytane odpowiadają, tylko trzeba je zapytać. W oparciu o te trzy jakby fundamenty. I trzecia zasada, w pewnym sensie wynikająca z tych dwóch poprzednich, Jeśli czegoś nie rozumiesz, to jest to albo aluzja czy kontynuacja tekstu biblijnego, albo fragment z jakiegoś tekstu wywodzącego się z tradycji. Ale generalnie najczęściej jest to Biblia. Nie rozumiesz, to pewnie Biblia. I zawsze aluzje są w takiej kolejności. Księga Psalmów, najbardziej popularna, Księgi Mądrościowe, czyli wszystkie te kohelety mądrości przysłów, Hiob ewentualnie, i Pięcioksiąg, zwłaszcza Księga Rodzaju, a zwłaszcza żywoty patriarchów, trzech pierwszych, czyli Abraham, Izaak i Jakub. No i też reszta pięcioksięgu jak najbardziej, ale przede wszystkim Księga Rodzaju. Bo to jest kwestia wszystko pewnej wrażliwości i wyczucia. Tego się nie trzeba uczyć na pamięć. To jest kwestia pewnej wrażliwości. To potem już tak sam łapie w lot, o co chodzi. To zachęcam do lektury wszystkich homilii, które są homiliami Orygenesa. Bo mniej więcej tak jak Orygenes to pisał i komentował, tak właśnie myśleli nasi święci ojcowie. Zwłaszcza homilie Orygenesa do Księgi Rodzaju, do Księgi Wyjścia, do Księgi Liczb. To są takie teksty, które jakby pomagają nam zrozumieć, o co chodzi. Na przykład mamy u Orygenesa fragment w homiliach do Księgi Rodzaju, kiedy Orygenes zastanawia się, komentuje tę scenę, kiedy słudzy Izaaka oczyszczają studnie, które zasypali Filistyni. I Orygenes mówi tak, że Izaak miłuje wodę i życie, a Filistyni miłują, miłują ziemię i śmierć. No i oczywiście tam to są wielkie tajemnice, którzy im sprosta, ale ja patrzę na duchowego Izaaka, którym jest mój Zbawiciel Jezus Chrystus. I On, przyszedłszy na ziemię, kiedy się wcielił, zanim poniósł mękę na krzyżu, zaczął oczyszczać studnie. Czyli oczyścił studnie proroków, oczyścił studnie psalmów. I tak jak Żydzi wcześniej rozumieli wszystko dosłownie, tak teraz jego słudzy, czyli apostołowie, ojcowie, oczyścili studnie tego pisma i teraz my możemy z tego pić zupełnie swobodnie, bez przeszkód, na własny pożytek i nasze zbawienie. Ale czytamy, mówi dalej, że jego słudzy kopią kolejne studnie i tymi, i tymi sługami są Mateusz, Łukasz, Marek, Jan. I oni kopią studnie Ewangelii, Piotr kopie kolejne studnie i wszyscy ludzie mogą pić i to jest woda tryskająca na życie wieczne. I on mówi, jeśli jesteś sługą prawdziwego Izaaka, też będziesz kopał studnie. Czyli też będziesz dbał o to, żeby ludzie, którzy stykają się z tobą, mieli dostęp do wody życia. I to jakby jest taki sposób jego tłumaczenia, tylko to mówi dużo tak bardziej elegancko. Ja trochę to teraz streściłem. Więc jakby odniesienie do Pisma Świętego. No i drugie odniesienie do wszystkich tekstów klasycznych, korzenienie tego. Tutaj najbardziej fundamentalnymi tekstami, do, którego się, do których się wszyscy odwołują, to jest żywot Antoniego, to jest jakby wzór wzorów, wszyscy zżynają z Antoniego.
I apoftegmaty. A cała reszta jest fakultatywna. Czyli te wszystkie Palladiusze, Jan Moschos. Więc jak widzimy, nie musimy znać języków, nie musimy robić nie wiadomo czego. Wystarczy, że będziemy czytać to, co jest po polsku przełożone, trochę tych opracowań, co na polski są przełożone, i, i Pismo Święte, i, i to tak jak wszyscy przez wieki robili, tak i my jesteśmy w stanie zrobić z pożytkiem dla nas. Jak już pić coś, czy jeść, to coś dobrego, a nie dziadostwo. I z naszej tradycji, a nie po prostu jakieś... A teraz chciałem jeszcze przeczytać ten fragment z Leclerca, Źródeł duchowości Zachodu, kiedy on jakby podsumowuje właśnie, czyli daje ten, te najważniejsze punkty, które na temat tego życia są najbardziej istotne. Leclerc pisze tak. Wskazanie dominujących cech duchowości monastycznej nie będzie od razu jej gloryfikacją, lecz wyodrębnieniem tego, co ją odróżnia od innych, a w konsekwencji także wyznaczeniem jej granic. Co więc odróżnia mnichów, mniszki od zakonnic, zakonników, od tych, którzy nie są mnichami? Ale czy coś ich rzeczywiście różni? Mniszki, mnisi bowiem poddani są ogólnemu prawodawstwu, regulującemu życie wszystkich osób konsekrowanych. Ich profesja, jako poświęcenie się Bogu, nosi ten sam charakter, co profesja wszystkich zakonników. A jednak historia i doświadczenie pokazują, że pomiędzy zakonami monastycznymi a innymi zakonnikami istnieją różnice. Która z nich jest najbardziej decydująca? Czy należy jej szukać na poziomie instytucji? Z tych ostatnich jedyną, która na pierwszy rzut oka wydaje się charakterystyczna, jest dożywotni urząd opacki. Jednakże ani w przeszłości, ani obecnie nie był on i nie jest w sposób konieczny związany z tymi formami życia, o których mówimy, że są monastyczne. Jeśli urząd opacki, czasowy lub dożywotni, jest jakąś formą rządów mającą wyjątkowy charakter, nie jest on w pierwszym rzędzie porządku prawnego. Czy specyfika mnichów, jeśli takowa istnieje, leży w ich zwyczajach? Tym bardziej nie. Pośród nich nie ma ani jednego, którego byśmy nie znaleźli w innych formach życia religijnego, zwłaszcza u kanoników regularnych. A zatem cóż nam pozostaje? Duchowość. Można ją opisać, by tak powiedzieć, przez peryferię. Jeśli jednak usiłujemy wyodrębnić w niej centralną, istotną rzeczywistość, wydaje się, że możemy ją sformułować tak. Życie monastyczne to forma życia zakonnego, która nie ma drugorzędnego celu. Wystarczy rozumieć te słowa w ich oczywistym sensie. Pierwszym celem mnichów jest, tak jak w przypadku wszystkich zakonników, poświęcenie się Bogu, zakładające radykalne wyrzeczenie się świata i całkowity dar dla Boga, w pełni przypieczętowane przez publiczne śluby zawarte w Kościele i przez niego zatwierdzone. Celem drugorzędnym jest to, co określa pewien sposób realizacji tej konsekracji i czynienia jej skuteczną. Przyjęcie tego życia konsekrowanego poprzez oddanie się w Kościele jakiemuś szczególnemu dziełu w służbie bliźnich, działalności duszpasterskiej w różnych formach, które może ona przybierać na parafiach, misjach, przez posługę sakramentalną, głoszenie słowa, wychowanie i kształcenie młodzieży, opiekę nad chorymi, wieku więźniów i tak dalej. Otóż życie monastyczne samo w sobie nie ma tego rodzaju drugorzędnego celu. Święty Benedykt i tradycja przekazują tylko jedno sformułowanie, które da się do niego zastosować w jego istocie i we wszystkich okolicznościach. Szukać Boga. Nic więcej. Mnisi wykonywali wiele dzieł w służbie Kościoła, ale nigdy nie powiedzieli, że stanowiły one rację ich istnienia i że były dla nich podstawowe, że oni oddali się Bogu z myślą, by je wykonywać. Krótko, że stanowiły one dla nich cel, choćby drugorzędny. Żyć dla Boga samego to tradycyjne wyrażenie jest podsumowaniem ich zasadniczego programu. On nie wyklucza pewnych zaangażowań, które są podobne do działań innych osób konsekrowanych, byleby te były zgodne z życiem kontemplacyjnym i oddzieleniem od świata. Lecz żadne z nich nie jest tym, co wyróżnia życie monastyczne jako takie. Mnisi podejmują stosownie do historycznych uwarunkowań, zawsze specyficznych, zmiennych i ograniczonych do konkretnego miejsca. Te zaangażowania z uwagi na zmianę uwarunkowań mogłyby zniknąć i nie zmieniłoby to życia monastycznego w tym, co jest dla niego zasadnicze. Bóg jest Bogiem, On jest Panem. Ma prawo do tego, by ludzie poświęcali swe życie wyłącznie dla Niego w Jego Kościele, gdzie uniwersalny charakter każdego dzieła miłości, a nade wszystkim modlitwy, winien skutecznie strzec przed niebezpieczeństwem egoizmu. Właśnie ten ekskluzywizm i pewien rodzaju, i pewien rodzaj dziewiczości w powołaniu warunkują wyróżniające się elementy duchowości monastycznej. Można je sprowadzić do dwóch. To po pierwsze, realne oddzielenie od świata. To prawda, że każdy zakonnik, a nawet każdy chrześcijanin powinien być oddzielony. W każdym przypadku należy określić, w jakim sensie i w jakiej mierze. Jednak mnicha, mniszkę powinno to dotyczyć jeszcze bardziej. I to z dodatkowego tytułu. Oni są nie tylko oddzieleni, lecz i samotni, solitaire, w tradycyjnym tego słowa znaczeniu, które w każdej epoce było odnoszone do mnicha. Ten fakt to coś oczywistego dla dawnego monastycyzmu, przynajmniej tego, który znano i który przyjęto na Zachodzie. W dwunastym wieku, by zacytować tylko jeden przykład pochodzący ze średniowiecza, anonimowy mnich z Bec podaje taką definicję. Omnis de seculo fugitivus id est omnis monachus, czyli wszyscy ci, którzy uciekli ze świata, czyli po prostu wszyscy mnisi. W siedemnastym wieku Mauryni Saint-Germain-des-Prés i cystersi z La Trappe zgadzają się, by określać mnichów najczęściej jako, sol, jako samotników, solitaires. Bliżej naszych czasów Guéranger, czyli opat Solesmes, mówił, że oddzielenie od świata samo w sobie czyni mnichem. Ta stała i powszechna koncepcja była ilustrowana w tradycji za pomocą biblijnych tematów, które stanowiły punkt wyjścia w wypracowaniu doktryny, w teologii życia monastycznego. Temat pustyni, rozwijany na podstawie powołania Eliasza, Jana Chrzciciela, życia proroków. Temat ucieczki, obrazowany odwołaniem do wyjścia z Egiptu i podbojem ziemi obiecanej. Temat wygnania, pielgrzymki. Temat raju jako ogrodu zamkniętego. Klauzura to pierwsza z praktyk, przez którą realizuje się ta pierwsza charakterystyczna cecha duchowości monastycznej. Jest to pierwsze ćwiczenie ascetyczne, a inne zobowiązania, jak stałość czy inne formy umartwienia, jak milczenie, były w części jedynie jej wynikiem. Drugi, charakterystyczny dla życia monastycznego wymóg, to pewne uprzywilejowane miejsce, jakie przyznaje się tam modlitwie. Z pewnością każdy zakonnik, jeszcze bardziej niż każdy chrześcijanin, powinien się modlić. Mnich jednak jest zobowiązany do tego, by to czynić w większej mierze niż pozostali, z tej prostej przyczyny, że nie ma innego istotnego zadania. Nawet jeśli robi inne rzeczy, które być może zajmują mu dużo czasu, modlitwa powinna pozostawać jego pierwszym zajęciem, nie tylko ze względu na nadawaną jej wartość, ale też gdy chodzi o jej długość, mnich jest bardziej niż inni zobligowany do tego, by modlitwa przeniknęła całe jego życie. To przekonanie uwidacznia się również w tradycyjnych tematach, a konkretyzuje w przyjętych praktykach. Są to tematy, które ukazują o szukanie Boga, które w swej istocie nie jest niczym innym jak eschatologicznym uwarunkowaniem właściwym dla całego życia chrześcijańskiego. Życie anielskie, kontemplacja nieba, dążenie do górnego Jeruzalem. Te wszystkie tematy mówią o pragnieniu posiadania Boga w pełni w niebiańskim świetle, a w wierze już dziś, tu i teraz. Niejasne posiadanie na ziemi ukazywane jest przez takie paradoksy jak czuwający sen i uczona niewiedza. W dziedzinie podstawowych praktyk to poszukiwanie Boga, potrzeba trwania przy Nim, znajduje swe spełnienie w dwóch formach modlitwy, wspólnotowej i prywatnej. Pierwsza nie jest czymś swoiście mniszym. Jest ona zadaniem Kościoła, pewną powinnością związaną czasem z przyjętym beneficjum. Spotykamy ją u kanoników regularnych i świeckich, dla których jest ona pierwszoplanowym obowiązkiem. Dla mnichów nie jest ona nade wszystko od początku i wprost powinnością Kościoła. Stanowi ona raczej jeden ze sposobów, aby iść do Boga, ofiarując Mu modlitwę Kościoła. Starożytni mnisi, co niedawno przypomniano, wcale nie sprawowali liturgii. Święty Benedykt nie wiedział o istnieniu Dnia Paschy. Krótko mówiąc, mnisi jako tacy zostali ustanowieni nie ze względu na oficjum chórowe, Kiedyś mówiło propter horum fundati. Jednakże dlatego, że są oddzieleni od świata i działań, które mają na celu świat, a nawet nawrócenie świata, i dlatego, że są w sposób bardziej wyłącznie oddani szukaniu Boga, generalnie przynajmniej od czasu świętego Benedykta i aż do dzisiaj przyznali i przyznają liturgii więcej miejsca niż inni zakonnicy, choćby nawet to byli kanonicy regularni. Poświęcają jej często więcej czasu, głębiej przepełniają nią całą swą egzystencję. Ich duchowość i cała ich kultura noszą wyraźniejsze znamię liturgii. Dla tych samych przyczyn zawsze praktykowali również modlitwę prywatną. Realizowali ją w formach wyrażonych przez tradycyjny podział następujących po siebie etapów: lectio, meditatio, oratio, contemplatio. Ten fakt prowadzi do nowych następstw w dziedzinie duchowości. Staje się ona biblijna i patrystyczna. Jest ona jakby naturalnie ukierunkowana na Pismo Święte, tak jak je rozumieli ojcowie. Jednocześnie zatem na dzieła i myśl tychże, i to z przyczyn dwojakiego rodzaju. Ta sytuacja jest uzależniona najpierw od samej epoki, w której pojawił się monastycyzm, mianowicie przedbenedyktyńskiego okresu patrystyki. Sama reguła świętego Benedykta to dokument patrystyczny, a po Kasjanie, który jest raczej świadkiem wschodu, pierwszy wielki doktor monastycyzmu zachodniego, ten, który miał tak przemożny wpływ, święty Grzegorz Wielki, to również ojciec Kościoła i to wcale nie najmniejszego formatu. Dlatego mnisi wszystkich czasów są, by tak powiedzieć, w sposób wrodzony, zwróceni ku przeszłości, ku dawnej tradycji, ku epoce patrystycznej. Ale ta sytuacja związana jest zawsze z samą istotą instytucji monastycznej, która pozostaje we wszystkich epokach w tej mierze, w jakiej zachowuje swą naturę kontemplacyjną, czyli naznaczona tym charakterem bezinteresywności, który wskazaliśmy powyżej. Mnichom nie chodzi w pierwszym rzędzie o to, aby czytać i studiować, nabywać znajomość Biblii i Ojców, by nauczać, choćby nawet teologii, aby brać udział w kontrowersjach i głosić Słowo Boże, lecz o to, aby żyć dla Boga. Lectio Divina jest dla nich, tak jak liturgia, praktyką i sposobem szukania i znajdowania Boga. W przeszłości mnisi podejmowali prawie wszystkie bez wyjątku formy aktywności i rodzaje pracy. I czynią to w mniejszej lub większej formie także dzisiaj. Jednak miały one nadal, zachowują u nich pewien odcień monastyczny, którego oni sami nie zawsze są nazbyt świadomi, ale który istnieje. Czasami, aby to dostrzec, wystarczy odwiedzić innych zakonników. Można by powiedzieć, że mnisi mają znaczenie, przynajmniej takie znaczenie, które jest odbiciem ich stylu życia. Nie tyle w takim stopniu, w jakim usiłują je mieć, Idę poprzez wierność własnemu ideałowi szukania nade wszystko Boga. Czym historycznie wciąż aktualnie, czyli tradycyjnie charakteryzuje się ów monastyczny odcień? Można powiedzieć, że jest tym praktyka, przed którą ludzie się jednoczą, czyli liturgia. I znów trzeba temu słowu nadać odpowiednie znaczenie. Mnich nie jest liturgistą, ponieważ zajmuje się chorałem gregoriańskim albo formami zdobnictwa sakralnego, ponieważ oddaje się jakiejkolwiek formie estetyki religijnej lub archeologii, ale ponieważ w liturgii wyraża swe poszukiwanie Boga, swe eschatologiczne pragnienie. I w tym znaczeniu modlitwa należy do niego. Dla mnicha nie jest ona w pierwszym rzędzie duszpasterstwem, ale przede wszystkim kontemplacją. W liturgii także okazuje mu się sens innych źródeł, którymi karmi się jego życie duchowe. Pisma i ojców. Tak zrodziła się egzegeza nieapologetyczna, literatura, która przedłużyła głęboko w średniowiecze epokę ojców w takim stopniu, że Etienne Gilson mógł mówić o dwunastowiecznej patrystyce. I to ten bezinteresowny, kontemplacyjny charakter całej owej kultury pozwolił jej i wciąż powinien jej pozwalać przyjmować bez umniejszenia siebie i utracenia własnej tożsamości kulturę religijną każdej epoki, wczesnego średniowiecza, okresu scholastycznego i naszych czasów. Tak więc, podsumowując, tym, co wyróżnia życie monastyczne, co je specyfikuje, nie jest ani jakaś instytucja lub zespół instytucji, ani jakaś praktyka albo zbiór praktyk. Nie jest tym nawet duchowe dążenie traktowane w oderwaniu, bowiem szukanie Boga jest w jakimś sensie wspólne dla wszystkich chrześcijan. Jest to raczej ten ogół instytucji i praktyk, które odzwierciedlają duchowość nastawioną na wyłączne szukanie Boga, które umożliwiają, wyrażają i gwarantują życie w oddaleniu i modlitwie kontemplacyjnej, oparte na Biblii, patrystyce i liturgii. Owe trzy chrześcijańskie źródła, jako nierozdzielne, wyznaczają fundamentalny trójkąt, na którym może i powinna wznosić się cała kultura chrześcijańska. Mnisi są specjalistami od tego fundamentu bardziej niż od tego, co na nim jest zbudowane. Rozległa specjalność, to prawda, ale bądź co bądź ograniczona. Znajdując upodobanie we wskazaniu tej specyfiki, w docenianiu jej i jej pokochaniu, jednocześnie zachowujemy skromność i doceńmy także inne formy życia zakonnego. Monastycyzm nie na wszystko jest dobry, jednakże dokładnie z tej racji, że jego kultura nie jest nastawiona na nic innego poza szukaniem Boga, rozkwita ona spontanicznie i w sposób konieczny w duchowości. Wraca do źródła, z którego wyszła, lecz już wzbogacona, włączając w życie duchowe wszystkie zasoby wiedzy. W specyficznej duchowości chrześcijańskiej, w której wszystkie elementy zostały w pełni zrealizowane jedynie w Chrystusie, a której pewne aspekty, czynna miłość wobec chrześcijan, pogan, dzieci, ubogich, chorych, uwięzionych, są realizowane mniej lub bardziej przez różne rodziny zakonne Kościoła. A mnich w szczególny sposób realizuje tę część adoracji, przez którą Pan był, jak powiedziano, mnichem Ojca. Myślę, że jest taki uroczy podkreśleniu tej bezinteresowności, czy nade wszystko szukanie Boga.
oparte na, tych, na tym trojakim fundamencie, czyli Biblii, patrystyce i na liturgii.